Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu jako alien. Czekaj, co ja mam na plecach? Bo coś mi wystaje. Ej, co jest? Tak ma być? Ej, mam tu jakąś teksturę zbagowaną chyba. Czekajcie. Nie, to chyba tak ma być. Dobra, nie wiem, no. Oczywiście witam was znowu nasz alienowy zbrojca. W ogóle czemu to jest wiecznie noc? Ja nie chcę wiecznej nocy i w ogóle... Ej, co to się stało? Ej, to tak było ostatnio? Ty, bo ja już nie pamiętam. Czy coś tutaj nie wybuchło? Co to za ruda? Mam jakiś kilof, żeby to wykopać? Nie mam, no trudno, ale co to jest? Na co patrzę? To jest w ogóle potestujmy sobie przyciski. Bo mam różnicę jeszcze to jest. Dobra, aha, miałem tutaj expa? Dobrze myślę? A, nie, bo nie nagrywałem tej serii tak naprawdę od miesiąca, tamten był wrzucony na zapas poprzedni, ale już jestem. Już jestem. UFO, chodź tu. Chłopie. Masz przerąbane. Zatruj się i na ziemię. Czekaj, no, gdzie ja sobie tak załadowałem, że miałem tyle tych magazynków? Czekajcie, bo czegoś to ładowałem, nie? A do ciebie biogam. Dobra. Dobra, czy to mi się w ogóle opłaca? Poszło do tego? A, wiecie co? Nie przydasz nam się już. Widzicie, no... Wow. Co się pojawiło. Mnie teraz stać, mam dużo pistoletów i se tak tym szastam. Ej! Co ma być? Doładowaliśmy sobie shotguna? Ale którego? Dobra, nie wiem. Czekajcie. Może to by było to? Nie no, nie wiem. Dobra, never mind. Chodźmy po prostu dalej. Nie mam jakiś... O, ej, już mam dwie czaszki Withera. Może byśmy... Nie. Nie. Nie, nie zrobimy tego. Nie. A może... Ty, a mogę sobie zobaczyć, który to już jest dzień?
Znaczy to był, słuchajcie, to było... No nie, nie mogę sobie czekać, jeszcze tak zerkam po ekranie. Nie. Jeszcze ciebie mi brakowało. Nie mam żadnego miecza, żeby się z nim bronić. Nie mam... O, ej, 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 bo się utopię się, utopię się, utopię się. Ach, dobra, wyszedłem. Wyszedłem, wyszedłem, czy nie wyszedłem? Dobra, dawaj tu UFO. Chodź. Sorki, nie trafiłem? Trafiłem. Zaraz spadnie, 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 spadnie UFO. UFO spadnie do wody. O nie. Czekajcie, musiałem odpisać na ważną wiadomość. Może tak podczas filmu, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Może znajdę tam czacha, ale to chyba nie jest aż takie ten. Czekajcie. Bo ej, na pewno się nie da skipnąć tej nocy, żeby już nie było i dobra, nie wiem. Czekajcie, chodźmy może... Spróbujmy wrócić po pierwsze na brzeg. Ej, mam pomysł. To jest mądre, mogę się przecież podbudować. W ogóle te stare tekstury. OG się czuje. OG Minecraft to był taki starszy Minecraft. Znaczy to nie jest taki mega. Ale taki... No, trochę. Dobra. O nie. Nowe gatunki jakieś tutaj są chyba. Nie wiem, czy ja chcę robić. Poczekajcie, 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 bo ja bym chciał was... Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Miałem tego staffa, już go nie mam, co nie? Myślałem, że on by coś... Medkit, medkit. O, słyszałem coś dziwnego.
Run away! No coś dostałem? Nie, nic wartościowego. O, niebezpieczne istoty. Uuu, to wygląda całkiem spoko. Ciebie wywalę? I guess. O nie, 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 nie. Ja ci się nie dam tak UFO. O, zaklinowałem się? Czym się w ogóle nie... Czy się wydawało przez chwilę. Dobra, ale się fajnie skradam, bo to jest świetny modpack. Nawet, no powiem szczerze, lepszy od mojego. No ale dobra, nie no. Mój jest świetny, polecam wam, ale... Dobra, tego nie rozwalę, bo nie mam kilofa. Czy to jest zwykły cave overworldowy? Ty. Są diaksy? Ej. Dobra, i dawajcie, robimy crafting. Zobaczmy, co to w ogóle jest. Bo to takie trochę... No, miałem już sticky. Dobra, wykopmy sobie stony 3. Zróbmy sobie z tego pickaxe'a. Wow! Mogę to już wykopać? Co to jest? Tin ore. Tin ore. Nie wiem, co to jest, ale się przyda, co nie? Czemu by nie? Są jakieś wyjście. Uuu. Uuu. Gdzie ja w ogóle się zapuściłem? Może, wiecie co, ja stąd lepiej sobie pójdę, tylko jeszcze wykopię trochę tego. Jakby mi się miało, wiecie, w przyszłości może przydać. No teraz spadam stąd, spadam, spadam, spadam. Dobra. Uciekamy stąd. Może powinienem wrócić do naszego schronu, tylko gdzie on był? A, nie pamiętam takich szczegółów. Na pewno był gdzieś daleko.
O, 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 o. Czekajcie. Chodźmy na samą górę, może stamtąd coś wypatrzę, no nie wiem już. Nie wiem, co ja mam w tym momencie robić. Czekaj, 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 jest, nie działa mi ten reset. Najłatwiej będzie na tym. O. Pomijając to, co było z takim UFO, ale teraz będzie zestrzelone. Zgiń, statku. Tutaj już mi nie jesteś potrzebny. Ja ciebie wezmę, wyrzucę za to ciebie. Boom. A nie, no w sumie ciebie się pozbędę. Iron plate mi są średnio potrzebne. Te party mi są też tak średnio potrzebne. No dobra. <gasps> Co? Co? Czy to przez cały czas działało? Teraz tak wykorzystałem beznadziejnie. Dobra, słuchajcie, ja idę szukać mojego schronu. On był chyba w tamtą stronę, mi się wydaje. O nie. Zanieś mnie nad jeziorko, się dogadamy. O, teraz to się nie da, co? Bum! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Ach, czekajcie, może uda mi się o to zaprzeć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W tamtą stronę biegiem, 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 biegiem. Jeszcze ciebie mi tutaj brakowało, co? A ty mnie bijesz, czy nie? Ty walisz tymi innymi orsami. Czy jak to się tam nazywa? Oj, dobra. Czemu tam jest odwrócony? Przemilczmy to, nie wyplujcie takich znaków w Google. To okej? To jest... Nic tam nie widzieliście. To chyba nawet same... No ja cię kręcę, jak mnie te drzwi wkurzają, się tak randomowo spawnują.
Nie wiem, czy kosmici takie zrobili wadliwe? Nie, my to jesteśmy kosmity, to nie, to wy tam ludzie. Takie rzeczy odwalacie. My to kosmici jesteśmy zwykły, prosty lud, cywilizacja. Dobra, kupę gadam. No, chodźmy. Dobra. Zbliżamy się coraz bliżej chyba do naszego schronu. Już to czuję. Tak samo słyszę, że coś tutaj też lata w okolicy. Dobra, rozkopałem to. O, co tu się stało? Coś tu się stanęło niedobrego. Oj, oj. Oj, nie. Ej, a co to jest tam? Widzicie, to chyba nie był zwykły budynek, to tam, to tam. To tam, to tam, to tam, to tam, to tam, to tam. To coś. Pomijam, że jest strzeżona, o ile jeszcze można tak to nazwać przez te... Kim jesteś? Istoty? Nie wiem, to mi wygląda na jakieś laboratorium. Z pełnej bomby. Uwaga, z pełnej bomby. I finito, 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 finito. Uuu, ładny lootbag w sumie. Jak cię użyć? Combat helmet netherite'owy. O, to nie mówiłem. O, to nie mówiłem. Jestem pod wrażeniem. To mi średnio potrzebne? No i to już jest moc.
To jest znacznie lepsze od tego. Wow. To teraz to się ze mną możecie. Co najwyżej. Możecie mi skoczyć. Choja. O! Gluciak. Ja nie mogę tego tak, wiecie. Bum! Glut. Tak sobie, żeby nic nie zmarnować, musiałem to zrobić. Fahrenheit. A z tego co wiadomo, w laboratoria najlepsze rzeczy mają ukryte pod ziemią. Znaczy powinny mieć. Ale co jest z tym, to ja nie wiem. A, coś tam tak słabo tu. Nie podoba mi się tak. A może wjedźmy sobie na samą górę. Wjechałem. O kurde, dobra. O, tam witam. Proszę państwa. Dobra, aż tak daleko nie będę celował, ale to było to całe laboratorium, takie trochę słabe. Gdzie jest moja baza? Muszę ją odnaleźć. Chciałbym zamówić podwózkę UFO. Może mnie ktoś tutaj zabrać UFO? O, ho, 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 ho. Przyjechało taksi. No. Nie, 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 no, no, no. Medkit. Dobra. Wow. Muszę się regenerować, regeneruj się. Muszę lecieć cały czas do przodu. Do przodu, a może lecę do tyłu. Ja już szczerze, wiecie, nie wiem. A, nie wiem, czy ja mam lecieć tym, czy nie lecieć. Co robić, nie wiem. Medkit, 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 do jeziora, do jeziora. Odczepcie się UFO na chwilę. Muszę was... Dobra, wznoszą mnie znowu. A masz! A. No nie. O nie. Muszę Się naładować i z pełną mocą. Dobra. Okej. Dobra, unieś mnie, UFO, unieś. Ale wznoś mnie wysoko. Dobra, może nam się uda. Czekajcie. Okej. Ej, UFO zostało tam. Nie wiem, co ono tam robi. I chyba wolę, żeby po prostu tam stało. Bo jestem na dachu tego budynku. Dobra, przejdźmy tu. Obawiam się, że te miasta są nieskończone, że to jest tak zrobione, że możesz podróżować. Podróżować! O!